Missy Hissy bawiła się w gonienie własnego ogona. Wiła się i próbowała go złapać. Orbi pomyślała, że miło bawić się w coś takiego. Missy Hissy nie spodziewała się żadnych gości i bardzo się zdziwiła, gdy wpadła na piłkę. Zaprosiła Orbi do zabawy, ale piłka nie mogła gonić swojego ogona, bo go nie miała. Andy i Teddy byli bardzo spragnieni, ale nie mieli już nic do picia. Musieli więc pojechać do domku Andy'ego. Piłka wracała do siebie, kiedy usłyszała muzykę. Dźwięki dochodziły sprzed domku marynarza Bilbo. Orbi była ciekawa, kto tak gra. To Bilbo grał na flecie. Spytał, czy Orbi ma ochotę zagrać, ale piłka mogłaby wydobyć tylko jeden dźwięk, bo nie miała palców, żeby grać na flecie. Pajacyk i miś też chcieli posłuchać muzyki. Andy zauważył, że piłka jest smutna. A ona poskarżyła się, że nie może jeździć na rowerze, nie może bawić się z Lubilu, nie podrapie się za uchem jak Tifo i nie może gonić za własnym ogonem, a nawet nie może grać na flecie. Biedna Orbi. Wtedy Andy Pandy wpadł na pewien pomysł. Poprosił misia Tediego, żeby przyniósł od siebie z domu plastikowe butelki. Z czarodziejskiej szafki pajacyk wyjął pudełko z farbami i zaczęli malować butelki. Spokojnie, misiu! Potem włożyli do każdej butelki po kilka kamyków, żeby się zbyt łatwo nie przewracały, i mocno zakręcili nakrętki. Poszli przed dom piłki Orbi. Ustawili butelki jedną przy drugiej. Orbi patrzyła uważnie. Andy Pandy powiedział, że specjalnie dla niej wymyślił zabawę. Piłka będzie się turlać między butelkami i starać się je poprzewracać. 6? Nieźle. Następnym razem będzie więcej. 10? Brawo, Orbi! I tak Andy Pandy wynalazł zabawę dla piłki. Długo grali w przewracanie butelek, aż zrobiło się późno i trzeba było iść spać.